Od poniedziałku w polkowickim Zespole Szkół odbywają się ciekawe konkursy, prezentacje i pokazy. Wszystko w ramach Tygodnia Zawodowców, który kończy się w piątek specjalną konferencją podsumowującą zrealizowane działania. W ciągu kilku dni uczniowie wraz z nauczycielami prezentują wszystko to, czym zajmują się na co dzień.
W ramach roku Szkoły Zawodowców, który został ogłoszony we wrześniu 2014 roku przez MEN, organizujemy w tym roku właśnie obecnie trwający tydzień zawodowców. Każdy dzień tego tygodnia, od poniedziałku począwszy, poświęcony jest bądź szkole, bądź jednemu z zawodów, które uczymy. W poniedziałek mieliśmy Dzień Zasadniczej Szkoły Zawodowej, wtorek to Dzień Ekonomisty, środa Dzień Hotelarza, dzisiaj mamy Dzień Informatyka i Technika Organizacji Reklamy. Jutro konferencja podsumowująca działania całego tygodnia.
Odwiedziliśmy zespół szkół w środę oraz czwartek. W środę odbywał się Dzień Technika Hotelarstwa. Emocjonujące były zmagania, które miały wyłonić najlepszego hotelarza w szkole. Uczniowie odpowiadali na pytania teoretyczne, a także musieli wykazać się praktycznymi umiejętnościami. W przerwie pomiędzy poszczególnymi etapami zmagań zaprezentowano sketch hotelarski. Czwartek był dniem technika informatycznego oraz technika reklamy. Także wówczas miał miejsce konkurs wiedzy, tym razem o informatyce. Był też konkurs na slogan reklamowy. W trakcie pracy nad opracowywaniem haseł reklamowych panowała atmosfera twórczego harmidru. Konsultowano różnorodne wersje sloganów, zastanawiano się. Wyglądało to wszystko niczym wyjęte z agencji reklamowej. Tydzień zawodowców był doskonałą okazją do wymiany doświadczeń pomiędzy uczniami różnych klas, a także do zaprezentowania tego, czego można nauczyć się w zespole szkół. Było to bardzo ważne dla gimnazjalistów, którzy gościli w murach zespołu szkół.
Myślę, że zawody, które oferujemy w naszej szkole, to zawody szerokoprofilowe, zawody niezwykle poszukiwane przez pracodawców na właśnie rynku pracy, ponieważ dzisiaj bez informatyka no nie wyobrażamy sobie właściwie żadnej dziedziny przemysłu czy życia, a reklama dźwignią handlu. Także ekonomiści i hotelarze tutaj zyskali bardzo dobry odbiór, ponieważ wczoraj mieliśmy pokazy kelnerskie, konkurs na najlepszego hotelarza, a wcześniej na najlepszego ekonomistę. Myślę, że nasza oferta edukacyjna jest taką ofertą, która spotka się jak co roku z dość dużym odbiorem tutaj przez naszych polkowickich gimnazjalistów, ale również w powiecie i poza powiatem, bo coraz częściej tacy do nas też trafiają.
Atrakcyjna oferta edukacyjna to ważny argument skłaniający młodzież do wyboru określonej szkoły średniej. Równie istotne jest także to, czy dana szkoła stwarza duże szanse na znalezienie atrakcyjnej pracy. Dlatego Polkowicki Zespół Szkół utrzymuje bardzo dobre relacje z pracodawcami z regionu, wspólnie realizując wiele ciekawych przedsięwzięć.
Z pracodawcami mamy bardzo dobrą współpracę już od wielu lat. Obecnie jesteśmy na etapie tworzenia banku praktyk zawodowych, ponieważ chcemy dla technikum urozmaicić również ofertę pracodawców, a dla zasadniczej szkoły zawodowej praktyczną naukę zawodu przez 3 lata. Mamy już takie działania, które zmierzają do tego, aby nasi uczniowie, którzy rozpoczną naukę w przyszłym roku, jeżeli podejmą naukę w naszej szkole, mogą się spodziewać naszego zaangażowania w pomoc w znalezieniu praktyki właśnie u pracodawców, na przykład Polkowickiej Strefy Ekonomicznej, a później być może również pracy po ukończeniu właśnie naszej szkoły i odbyciu praktyki w tych przedsiębiorstwach. Myślę, że jest to działanie nakierowane właśnie na przyszłość naszych uczniów, bo o niej także myślimy nie tylko o tym przetrwaniu 3 lat w szkole.
Zwieńczeniem Tygodnia Zawodowców będzie piątkowa konferencja podsumowująca wszystko, co wydarzyło się od poniedziałku.